Nie widzimy do końca, jak ten budynek został wykonany. Jeżeli zaczynamy uwzględniać czas, to rzeczywiście widzimy, w jaki sposób on funkcjonuje. W konsekwencji możemy też odpowiednio projektować instalacje, które są w budynku, tak żeby nadążały albo wyprzedzały zmieniające się warunki zarówno otoczenia zewnętrznego, jak i warunki użytkowania budynku. Jeżeli mamy ustalony system, tak jak to było kiedyś, który określa na przykład taka instalacja, jak tutaj trochę się dziwię, bo to przecież jest nowy budynek, a oni nadal to wykonali z takimi tradycyjnymi, mówię o tamtej instalacji, grzejnikami, ale może dlatego, że to jest wszystko podłączone do centralnego systemu ciepłowniczego, no i w konsekwencji tak to zostało zrobione.
Można zainstalować urządzenie grzewcze w taki sposób, żeby nie fundować sobie stałego zużycia energii, ciągłego 24 godziny na 24 godziny. No bo jeżeli możemy doprowadzić projektowo i wykonawczo do sytuacji takiej, że w nocy nie musimy dogrzewać przez wiele, wiele godzin nocnych tego budynku, to znaczy, że ogrzewanie wynosi 0 zł, tak już najprościej mówiąc, tak? Czyli to wszystko możemy przeliczać do skali roku, miesięcy i tak dalej. Dlatego w niektórych budynkach mamy sytuację taką, że palimy w piecu, szanowni państwo, od października do maja, prawda? A w niektórych budynkach mamy sytuację taką, gdzie to urządzenie grzewcze, jakiś w kotłach, przepraszam, nie w piecach, <laughs> że kocioł chodzi 2 miesiące w roku, nie?
No.
I to jest kolosalna różnica w skali 10-20 lat.
Także warto, i jeszcze drugą rzeczą jest to, że też jest kwestia, ile tej energii, jakiej mocy ten kocioł musi być i ile będzie pobierał i tej energii, by ten komfort cieplny nam, szanowni Państwo, zapewnić.
I to, co kuny robią, to przede wszystkim po prostu bardzo intensywnie niszczą izolację. No proszę zobaczyć, tutaj mamy taką właśnie działalność kuny. Cała ta warstwa wełny jest po prostu poniszczona, potargana. Wobec tego to nie jest tylko kwestia właśnie przenoszenia chorób przez zwierzęta, aczkolwiek to też trzeba brać pod uwagę, ale również po prostu niszczenia izolacji. No, jakie są sposoby na kuny? No to być może Państwo słyszeli, taką podobno najlepszym sposobem jest zdobycie odchodów tygrysa i rozłożenie tych fragmentów odchodów po poddaszu. Natomiast no, nie jest to prosty <laughs> sposób, powiedzmy sobie szczerze. Więc są różne brzęczyki, tak jak czasami w samochodach, prawda? Mamy brzęczyki, które utrudniają wejście zwierzętom, to podobne brzęczyki oferowane w dużych, przez wiele firm można nabyć. No ja sama akurat nie mam własnego doświadczenia z kuną, więc nie mogę powiedzieć, jaka jest skuteczność.
Mnie chodziło zawsze o optymalizację, czyli o szukanie takiego efektu, wspólnego mianownika w bardzo szerokim zakresie, w zakresie wszystkich tych parametrów fizykochemicznych, bo o tej chemii materiałowej jeszcze też będziemy mówić, jak i też o kosztach, czyli takie optimum pomiędzy wszystkimi tymi uwarunkowaniami, tak? Czyli tak powstał ten Instytut Budownictwa Optymalnego, no i dzisiaj mamy wykład.
Teraz przyjrzyjmy się, co nam prawo budowlane mówi na temat wymagań stawianych obiektom. Tak? Tam jest artykuł 5 prawa budowlanego i teraz obiekt budowlany jako całość oraz jego poszczególne części wraz z związanymi z nim urządzeniami należy, biorąc pod uwagę przewidywany okres użytkowania, a ten okres użytkowania zależy od rodzaju obiektu, ale generalnie obracamy się gdzieś tam w okolicy 100 lat, projektować i budować w sposób określony w przepisach, w tym techniczno-budowlanych oraz zgodnie z zasadami wiedzy technicznej zapewniając.
Materiały kompozytowe. Połączenie dwóch różnych materiałów, czy metalu, czy tworzywa sztucznego, czy dwóch tworzyw sztucznych, czy tworzywa sztucznego i papieru. No, tego na rynku możemy znaleźć bardzo dużo. Najczęściej to są włókna szklane, włókna epoksydowe i żywice i ich pochodne. Szereg żywic różnego rodzaju.
Te materiały też są wykorzystywane. Jeżeli chodzi o te materiały, materiały kompozytowe, <clears throat> to one mają największy wpływ, bo oczywiście największy wpływ na jakby zagrożenie te środowiskowe. Głównie tutaj chodzi o żywice, różnego rodzaju żywice, bo one oczywiście są albo nasączane różnymi substancjami, albo są to żywice nie tyle amidowe czy epoksydowe, ale to są mieszaniny tego typu żywic, więc tego typu materiał ma największy wpływ na nasze zdrowie i życie.
Wszystkie inne rzeczy, o których powiedzieliśmy, stabilność, grzyb, no wszystkie po kolei jak gdyby, chemia materiałowa, tak, no to tam jest po prostu konkurs ofert zapodany, nie? Na zasadzie co najtaniej w Obi mamy, no i w Castoramie to mieszamy i ten, byle to w miarę ładnie z zewnątrz wyglądało, no nie? Więc no po prostu tak to dzisiaj wygląda i ja właśnie zmierzam do tego, że to dobre projektowanie i to przekonanie inwestora do tego, że ta cena dzisiaj w ofercie to nie jest tak naprawdę jego ceną, którą on poniesie, nie? Tylko on będzie wiedział, ile on zapłaci za 10 lat po tym, jak już zapłaci za ten budynek, nie? Czy za 15. I zresztą dalej ta optymalizacja w kontekście budynków zeroenergetycznych, nie? Że teraz mówimy tak, że jest budownictwo pasywne. No ale drodzy Państwo, przetnijmy te przekroje tych ścian. Z czego to budownictwo pasywne jest? Jak ja ustawię sobie 50-centymetrowy styropian w tej chwili, to jestem w stanie z niego wypełnić wymagania budynków pasywnych. I to jest wszystko. Ja nic więcej nie muszę praktycznie prawie że robić, bylebym wykazał konstrukcyjnie, że to się nie przewali, tak? Więc chodzi mi o to, że po prostu odchodzi się od materiałoznawstwa, od dobrego projektowania materiałowego, od tych wszystkich analiz, no bo po prostu mamy ciężkie czasy, tak? W sensie takim, że każdy chce z tej ceny schodzić, a efekty są takie, jak Państwo jutro zobaczycie w prezentacji biegłego rzeczoznawcy kolegi Andrzeja. Zobaczycie to wszystko. Zobaczycie nowe domy, nowy dom, który jest nowy, a ma krzywy dach, ma problemy z izolacjami, z przekrojami drewna, ze wszystkim, co jest możliwe, jest wykonany z drewna niekonstrukcyjnego i naprawa tego nowego domu jest wyceniona na 400 tysięcy złotych. Czyli nie dosyć, że ten klient sobie kupił nowy dom, to ten dom mija się z pojmowaniem jakiegokolwiek możliwości zdefiniowania w jakikolwiek sposób zużycia energii, bo to jest w ogóle abstrakcja przy tym wykonaniu tego budynku, nie? To niepoliczalna jakaś wartość jest totalnie, to jeszcze ten człowiek musi wydać 400 tysięcy i tak nie uzyska parametrów, które mógł uzyskać na początku. Nie uzyska, tylko się zagrzebie na lata w remoncie, który będzie trwał 10 czy 15 lat, nie? I sytuacja, którą dzisiaj mamy na rynku, ona po prostu, a jeszcze odchodzenie od pozwoleń na budowę i tak dalej, od tych wszystkich, ona po prostu wspomaga jak gdyby ten proceder, nie?
Znaczy nie, Babka lata temu wyjechała za granicę do Wielkiej Brytanii. No i dostała telefon od dzieci, że jej się dom spalił, nie? No i z polecenia zadzwoniła do mnie, żeby zrobił jej opinię ekspertyzy dotyczącą jakby stanu technicznego domu po pożarze. No i jakby powiedzmy nie to jest clue jakby mojego wywodu teraz, ale jakby problem zaczął się od kuny. Przegryzła w garażu kable, no i się zjarało, tak powiem, pół domu, nie? Ale rozmawiałem z nią, jak to jest właśnie w Wielkiej Brytanii, nie? Z uprawnieniami budowlanymi, jak to wygląda, pozwolenie na budowę. Mówi tam, oczywiście jakby ta procedura uzyskania pozwolenia na budowę jest bardzo prosta. Ale potem na budowie Bogiem jest inspektor nadzoru. I on żadnej fuszery nie puści. I tyle. To o to chodzi. Taka w Polsce dobra. Po co nam pozwolenie na budowę? A w ogóle architekt po co ma projektować? Dajmy gotowy za złotówkę projekt. Rządowy. Proszę, masz.
W cenie.
W cenie. Ale tutaj nie kosztem jest projektant, inspektor nadzoru, inżynier budowy, kierownik budowy.
No nie jest kosztem.
To nie jest koszt.
Dokładnie.
To jest żaden koszt.
Bo to jest koszt, no niech będzie 5% wartości inwestycji. Niech będzie, tam strzelam sobie, tak?
Koszt tworzy zakup gruntu.
To co za różnica, czy to będzie 5% czy 6,6%. To jest żadna różnica w porównaniu do tego, jakie możemy straty lub korzyści ponieść, nie?
No. W tym. A w przypadku dużego budownictwa
Bo 400 tysięcy klient kolegi Andrzeja musi wydać. Gdyby był mądry wcześniej, gdyby przyjechał na nasze wykłady i posłuchał tego wszystkiego i chciał zrozumieć, co mamy do powiedzenia, to wydałby może 150 tysięcy więcej, a nie wydałby 400 i by było wszystko ok, bo to jest ta różnica, bo mi ludzie próbują udowodnić dzisiaj, że da się zbudować budynek w zakresie deweloperskim, załóżmy za 4000.
Mieszkalny.
Ja wiem, że się da, tylko ja się zastanawiam, czym ten człowiek mi się chwali, no nie? Że co, że on jest w stanie sam sobie krzywdę zrobić na lata za te 4000 zł? Ja wiem, że się da, bo kupimy najtańsze materiały i ulepimy, no prosta sprawa to jest, tak? Tylko czy na tym ma polegać budowanie, to jest jak gdyby jedna rzecz. I teraz tak, jeżeli on w metodzie gospodarczej sobie sam ten budynek zbuduje za te 4000 zł, to pal licho, bo będzie sam do siebie te reklamacje pisał i sam do siebie dzwonił z problemami wszystkimi, tak? Ale on jeszcze próbuje na mnie wymusić, żebym to ja mu zbudował ten budynek za 4, żebym ja do tej jego klęski dołożył się swoimi udziałami, tak? Czyli on potrzebuje współtowarzysza w tej klęsce, która i tak nastąpi, nie?
a potem będzie miał pretensje do ciebie.
Więc ja mu mówię, nie da się. Po pierwsze, zaniżone są ceny materiałów, po drugie, wybrakowany jest proces inwestycji, jeżeli chodzi o uprawnienia i kompetencje wszystkich ludzi po kolei. Po trzecie, nie mamy badań. Po czwarte, nie określimy parametrów zużycia energii, więc już samo to, a po następne, no ja też muszę zorganizować jako inwestor zastępczy ten proces, więc to jest też mój czas, nie? Też muszę sobie jakiś komfort tej pracy kupić, nie? Żebyś ty, człowieku, Nie miał za rok, za dwa, za trzy opinii od kolegi Andrzeja Wolańskiego, że masz 400 tysięcy wydać na naprawę. No nie? Więc po prostu to jest to, czego ten rynek nie rozumie. Ludzie się chwalą tym, że mniej wydali. Chwalą się przez pierwsze pół roku najczęściej, później już się nie chwalą, nie? Bo się okazuje, że muszą dwóch Ukraińców na etacie mieć przez kolejne 5 lat, żeby te usterki na stałe im oni usuwali.
Później już nie mają czasu.
Tak to po prostu działa. Ja mówię tutaj przynajmniej o metodzie gospodarczej w zakresie budowy domów. Słuchajcie, ten zakres konkretnie to jest dramat. Gdybyśmy teraz w tej chwili wsiedli w samochód, pojechali w którykolwiek rejon pod Warszawę, czy do Magdalenki, czy do Konstancina, obojętnie, wzięli kamerę termowizyjną i naszą wiedzę, to ja daję sobie obciąć wszystko, że tak powiem, tak, że my nie znajdziemy budynku bez mostków termicznych, bez problemów z wykroplinami, grzybami i tak dalej, i tak dalej. I to jest masowy proceder, nie? Masowy proceder po prostu. Tak to wygląda. Biegły Rafał rozwija się z roku na rok, ma coraz więcej roboty. My jesteśmy w kontakcie, ja widzę, jak on się rozwija. On za chwilę będzie po prostu musiał 3 Rafałów zatrudnić, nie? Tyle jest roboty w Kowarzu. Andrzej, kolega biegły, dokładnie to samo. No coraz ciekawsze przypadki ma, no nie? To, co ludzie wyczyniają na fundamentach budynku w kontekście odwagi, w zakresie niestosowania się do żadnych zaleceń geotechnika, geologa, odwodnienia, drenażu konstrukcji, to jest po prostu zadziwiające, nie? I teraz rynek tego zaczyna wymagać pomału od projektantów, architektów, inwestora zastępczego czy generalnego wykonawcy, nie? Ale później jak się zaczyna problem, no to ten inwestor do sądu idzie, nie? I później żaden wykonawca spieprzył. To nie mówię, że tak nie jest też, bo często też tak jest, ale wydaje mi się, że jest wielu wykonawców, którzy boją się powiedzieć inwestorowi ceny prawdziwej, bo chcą po prostu dostać zlecenie. Bo wiedzą, że jak powiedzą nie 200, tylko 350, no to nie dostaną tego zlecenia, tak? A jeszcze ten inwestor, więc to jest bardzo złożony temat, nie? Bardzo taki trudny. Po prostu ja widzę na przykład też, że firmy oferują te domki różne teraz i tak dalej. I widzę, że to jest niedoszacowana cena, bo my to cały czas liczymy na bieżąco z kolegą Robertem Andrzejem, non stop liczymy, ciągle nic nie robimy, tylko liczymy, nie? I gdzieś widzimy, jakaś oferta nam wpada w rękę, jakaś reklama na przykład konkurencji, powiedzmy jakaś tam, nieważne, tak? I jest cena, nie? I my się na to patrzymy, mówimy, jak oni do tego doszli? Przecież to jest niemożliwe, żeby to zrobić w tej cenie. Nie ma opcji takiej, nie? No i teraz to jest wytrych w postaci pokazania tej ceny klientowi. Ten klient, inwestor w zasadzie, jeśli on nie jest z branży, to w życiu tego nie jest w stanie zweryfikować. I to jest haczyk, nie? No i dobra. I oczywiście, że ta inwestycja nie zostanie przeprowadzona za taką ilość tych pieniędzy, bo nie ma szans, nie?
Więc tu różne rzeczy się dzieją w koło, nie?
Albo też chwyt, tak, że cena przystępna na dzień dobry, a później się okazuje, że w tej cenie nie ma tego, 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 tamtego, nie?
Po prostu. No tak.
Tak, te gwiazdki tak zwane.
No i się okazuje, że gwiazdek więcej jak oferty, tak?
Znaczy powiem Wam, że na przykład właśnie jak my czasami tam na przykład ofertujemy fundament i szukamy wykonawcy czy oferty na zrobienie kompletnego fundamentu, to jest tak, 10 zapytań, 6 dostajemy odpowiedzi, 4 z tych 10 to w ogóle nie chce z nami rozmawiać, jak tylko wejdą w nasze profile, zobaczą, kim jesteśmy, to już w ogóle nam ofert nawet nie wysyłają, no nie? No tak to wygląda, nie?
No tak, tak.
6 nam składa oferty, 2 są na temat, 4 nie na temat. Z tymi dwoma z tych 10 da się dalej rozmawiać, nie? Bo te 6 jest nie na temat, bo oni tak całe życie robili. Te ich oferty są w ogóle nie są w odpowiedzi na nasze zapytania.
One nie
One nie są do naszego projektu w ogóle, nie?
są do naszego projektu w ogóle.
Więc po prostu no jest dużo problemów na tym rynku, różne, one się różnie ścierają, w różny sposób się układają i tak dalej. To wszystko nie jest zawsze takie oczywiste, nie?
Często są braki w dokumentacji projektowej jako brak detali wykonawczych. Te detale wykonawcze są przerzucane na wykonawcę na budowie. I to wykonawca na budowie musi rozwiązywać problemy i zagadki, których nie ma w projekcie. Są to głównie wady związane z szukaniem oszczędności w materiałach budowlanych, w pracach ziemnych, w materiałach pomocniczych, jak rusztowania, szalunki, deskowanie, szukanie oszczędności na nadzorze budowlanym. Ja często mam takie telefony. Potrzebuję kierownika budowy. Ja mówię, a jakie zadanie? No domek jednorodzinny. No to daję dla klienta swoją cenę, a klient mówi, nie, wie pan, ja potrzebuję tylko pana wpisy, pan nie musi na budowę jeździć.
Od 2013 roku powstawał ten Instytut Budownictwa Modułowego wtedy jeszcze i można powiedzieć, że jego takim założycielem i współpracownikiem w tym czasie moim najbliższym był kolega, który tu wczoraj był u Państwa, niektórzy z Państwa go poznali, to jest architekt Grzegorz Byzia.
Mamy do dziś dnia kontakt, ale no rzadko się spotykamy w sensie współpracy, no bo on ma troszeczkę, no pracował w dużej firmie, miał dużo zajęć i tak dalej. Natomiast no, w momencie, kiedy właśnie powstała koncepcja Keramikplatte w roku 2007, pewnie coś koło tego, koncepcja, czyli założenie technologiczne w oparciu o jakieś nasze doświadczenia rynkowe, tak można powiedzieć, co do ściany, co do przegrody, ale ściany, która mogłaby mieć i ma już w tej chwili zastosowanie jako zewnętrzna ściana konstrukcyjna, ale i też jako panel dachowy, a nawet jako ściana działowa, tylko nie wszystko zawsze jest uzasadnione, nie wszystko zawsze stosujemy do kupy, że tak powiem, tak? Natomiast wtedy ten instytut powstał dlatego, że mieliśmy taki sam problem właściwie, nic się nie zmieniło przez te lata, szczerze mówiąc, na tym rynku, że nam było bardzo ciężko dobrać po prostu jakąś jednostkę badawczo-naukową, taką kompaktową, która po prostu pomogłaby nam wdrożyć wtedy tą technologię w rozumieniu złożenia wniosków patentowych uzasadnionych, czyli takich wniosków patentowych, żeby ona mogła wtedy dostać taki opis z urzędu patentowego, że to jest ściana konstrukcyjna, bo to jest ważne, bo to nie jest byle co, tylko to jest ściana konstrukcyjna. I z tym był problem, bo żeby takie dokumenty do urzędu patentowego złożyć, no to wymaga to wielu działań tak naprawdę. Później okazuje się, że ten końcowy wniosek jest prosty, uzasadnienie, ale no wcześniej, żeby to wykazać, no i wtedy powstał ten instytut. I ten Grzegorz Byzia, jako taki architekt, inżynier, podkreślę to, bo tu Rafał podkreśla czasami, że ci architekci to niekoniecznie zawsze są inżynierami, ale to metafora jest trochę, rozumiecie Państwo, o co chodzi, tak? Ale Grzegorz akurat jest inżynierem, to właściwie wszystkie te rzeczy, o których myśmy tutaj z profesorami przez wczorajszym dniu mówili, do dziś dnia, my wtedy już w tym badaniu z Grzegorzem na podstawie analiz materiałowych własnych dostępnych w internecie, w różnego rodzaju czasopismach, książkach i tak dalej, myśmy już wtedy do tego patentu przytoczyli. I no powiem w ten sposób, że powstało rozwiązanie, gdzie z wielkim przekonaniem odpowiadamy na wszystkie te zagadnienia związane z energetyką, związane właśnie z mykologią, ze stabilnością temperaturową, z konstrukcjami, z szybkim budowaniem, z procesem kontrolowanym po prostu dla inwestora, za inwestora. No, Do dziś dnia takie przekonanie mamy, a tak naprawdę liczba inżynierów i osób uprawnionych wkoło nas mimo wszystko gdzieś tam rośnie. Może to nie jest jakaś praca bardzo łatwa, takie wdrożenie technologii, ale jednak mimo wszystko można powiedzieć, że coraz więcej osób zdobywamy, którzy są przekonani do tej technologii. Znowu wiadomo, że ostatni ten czas od 19 roku popsuł nam pracę, no bo wszystkim popsuł generalnie jakieś tam plany właściwie. Popsuł nam pracę z uwagi na to, co się dzieje, tak, na świecie ogólnie w tej chwili. Natomiast ostatnio, pół roku temu doszedłem do takiego wniosku, że ten Instytut Budownictwa Modułowego, który wykonał olbrzymią robotę przy wdrożeniu tej technologii, no źle by było, gdybyśmy to przestali korzystać jak gdyby z tego pomysłu, z tego brandu. I przebrandowiłem po prostu tą nazwę w Instytut Budownictwa Optymalnego, zakładając w ten sposób, że ta Akademia Budowy Domów w tym budynku, czyli w sali tam niżej, mniejszej, wykonywana te wykłady dla inwestorów indywidualnych, one pewnie wrócą kiedyś na tory i to dalej będzie się nazywało Akademia Budowy Domu. Natomiast ten instytut, to będzie kierowane dla inwestorów indywidualnych, natomiast ten Instytut Budownictwa Optymalnego to jest taki level wyżej dla profesjonalistów. No bo szkoda z tych zasobów nie korzystać. My zresztą w ogóle, Andrzej, mamy bardzo dużo materiałów, prawda, z czasów jeszcze Grzegorza Byzi, kiedy to się jeszcze wszystko inaczej, nie? Ale mamy te materiały, dysponujemy nimi.
Ten wiatrowop, tak jakby on tutaj ma płytę fundamentową. I tu jest od razu bezpośrednio poziom posadzki, tak jakby w budynku. Znaczy on tam powiedzmy, że pójdzie na to jakaś podłogówka, coś, więc trochę tutaj jakiejś tam przestrzeni będzie, ale to nie będzie wystarczające, żeby tu nie robić mostka. I znowu będą nam płytki odłaziły, jakieś dziwne historie się działy. I to są tak jakby rzeczy, które tak jakby no wchodzą na etapie takim pierwszym, które już tutaj widać, ile jest potknięć, a jeszcze jest kolejnych ileś rzeczy w ogóle niedostrzeganych, tak? Bo teraz na przykład pojawiła się nowelizacja, gdzie pojawił się, pierwotnie był projekt budowlany i projekt wykonawczy, który nie był robiony na ogół.
O takich nam chodzi architektów, tak, żeby po prostu no, szeroko patrzeć na to projektowanie, bo projektowanie to faktycznie to nie jest tylko render i wow, na zasadzie, żeby to sprzedać, tylko to jest i ta energetyka, i ta ekologia, i to wszystko, o czym my mówimy tutaj przez 2 dni, tak? To jest projektowanie. Tak ja to czuję. No nie można wyrywać z kontekstu jak gdyby tylko tej formuły estetycznej i po prostu udawać, że cała reszta problemów nie istnieje, a niestety pracownie projektowe sprzedające projekty typowe, no trochę tak robią, no trochę popsuły, trochę architekci architektom zgotowali ten los, nie?
To jest przede wszystkim chłonność drewna, tak? Czyli jeżeli nam nasiąknie wodą, to ono może spęcznieć. Jeżeli spęcznieje, no to...
Ono nie spęcznieje, bo ono po suszeniu komorowym przy obniżeniu wilgotności do 15% generalnie, to nie tylko nasze, ale w ogóle w tym procesie, ono jest w stanie przyjąć wilgoci do 3-4%.
Ono już nie przyjmie. Nie przyjmie.
No chyba, żebyś je położył
No ja właśnie pytam o takim, bo wyobrażam to sobie tak, doszło do zalania, mamy właśnie pokostki wody.
Nie?
Przyjeżdżamy z wakacji, okazało się, że mieliśmy pokostki wody i rzeczywiście te elementy, powiedzmy dolne, nośne ściany, stały w wodzie. No i czy to właśnie nie dojdzie do tego spęcznienia, rozsadzenia ściany?
No to
Nie sądzę, żeby po takim czasie doszło, ale po dłuższym mogłoby, nie?
powiem. Czekaj, czekaj, Adam.
Myślę, że tydzień to się nic nie stanie.
No ja patrzę, że zazwyczaj jesteśmy w stanie w przeciągu tygodnia przyjechać, to już jest skrajny przypadek, ale...
Tydzień myślę, że to się nic nie stanie. Można takie doświadczenie zrobić kiedyś.
Jest to dom optymalny, dom na planie kwadratu, który nazwaliśmy tak na roboczo domem optymalnym lub domem dla każdego, który jest tak naprawdę podsumowaniem wszystkich tych rzeczy, o których mówiliśmy dzisiaj, wczoraj, między innymi pojemności cieplnej budynku i wszelkich rozwiązań energooszczędnych i tak dalej. I to jest budynek na planie kwadratu, jest jego rzut w poziomie zbliżony do kwadratu. Właśnie dzięki temu jest dosyć efektywny energetycznie, ponieważ ma optymalnie najmniejszą powierzchnię ścian i dachu przy tego typu bryłach. I w nim zastosowaliśmy szereg rozwiązań właśnie zgodnych z zasadą zrównoważonego projektowania. Między innymi jest to właśnie panel ceramiczny Keramikplatte, który zastosowaliśmy zarówno na ścianach, jak i na stropach, jak i na dachu. To jest tak naprawdę fundamentem tylko jest płyta żelbetowa, a wszystkie inne elementy konstrukcyjne są wykonane w technologii Keramikplatte. No i dzięki temu uzyskujemy bardzo fajne parametry chemiczne, fizyczne, termiczne i cieplne.